Siema, siema widzowie. <clears throat> W dzisiejszym odcinku w ogóle widzę, tutaj zalewam to wodą, widzowie, żeby działało bardziej, no bo coś nie działa, ale dobra. Ale powinno już niedługo działać. Ale dzisiaj, widzowie, postaram się, bo ogólnie pływaliśmy mega dużo wokół szarej wyspy, ale nie pomyślałem o tym, by pływać wokół niej. <clears throat> No więc dzisiaj to zrobimy. Popływamy sobie wokół niej, zobaczymy, czy czegoś tam nie ma podejrzanego. Może znajdziemy jakąś wskazówkę. No dobra, niedaleko jest ta szara wyspa. Szara wyspa przed nami już, widzowie. Sobie <clears throat> zobaczymy, czy czegoś tutaj nie ma. Oczywiście pamiętajcie o subskrybowaniu i łapkowaniu, bo jak dobrze wiecie, mnie to motywuje. Na razie tutaj nic nie widzę. Rudy widzę, dużo rud. I mega mi to przypomina stare czasy, jak w Minecrafcie nie było jakby tych granic chunków, tylko było po prostu, były te takie budowle wielkie. To i dobra, tutaj nic nie ma. Nic tutaj nigdzie nie widać. Tutaj jest chyba ocean po prostu. O, lawa. Prawie bym w nią skręcił. Tutaj też nic nie ma, jakieś jaskinie. O, co to jest? Aha, to jest trawa, myślałem, że to deski dębowe. Znaczy nie dębowe, no to takie świerkowe. Ogólnie oglądajcie. Co to jest, widzowie? Co to jest, wy to widzicie? Co to jest? Co to, widzowie, jest? Widzowie, to jest twierdza? Co to jest? Nie wiem, ale wydaje mi się, że tego tu nie było, widzowie, ogólnie. Nie wiem, tu nic nie ma. Nie wiem. Kurka, ten świat to jest jakaś iluzja, widzowie. No. Dosłownie ten świat to jest jakaś iluzja, tego tu na stówę nie było. A to co to? TNT! O, wejście. Wejście, widzę. Poświadam tutaj, żeby mi moby nie przeszkadzały. Co to? Ła, kurka! Oho. To jest coś. Możemy kliknąć tego, widzowie, na pewno. Dobra. O tu co to jest? To jak jakaś przepaść wygląda, widzę.
Dobra, widzę, przeszłem to jakoś. O, <clears throat> no to dziwnie to wygląda jak totalna void. A tu? Co to za płytka? No, ktoś chciał, żebym się udusił chyba. O, dobra, przeszliśmy to. Ale co tu jest? Andezyt. Ten andezyt mega dziwnie wygląda, jakbyśmy mogli go wykopać, ale tu nic nie ma. Dwie dźwignie, widzowie. Dwie dźwignie. Którą wybrać? Którą wybrać? No, trudny wybór, szczerze, widzowie. Widzowie, jestem. Nie wiem, jedna może kulka cały świat zniszczyć, a druga... Nie wiem, widzowie, może tą skrzynkę zbierzemy. Może tu jakąś podpowiedź znajdziemy. Albo gdzieś tam dalej. Nie wiem, co, może gdzieś tutaj. Gdzie jakaś podpowiedź. Tylko musimy, nie klikając, przejść do... Dobra. To jest... Tu... O, tu jest strzałka jakaś. Nie, to nie jest podpowiedź ewidentnie. Tu jest takie coś. Nie wiem, to przejdziemy sobie. O, dobrze, że tu nie wpadłem. O, dobra. Nie wiem, widzę szczerze. Może na górze czegoś poszukam, jakiejś podpowiedzi. Nie wiem, tu jest ciemno już, widzowie, ale może znajdę tu jakąś podpowiedź. Nie, tutaj chyba nic nie ma. To jest wejście. Nie, dobra, widzę. Czyli musimy wybrać. Niestety. To idziemy tam. Dobra, widzę. Nie wiem. Dobra. Chyba tą widzę. Coś mi tak kusi, żeby tą kliknąć. Kusi mnie, żeby tą kliknąć, ale ta wydaje mi się bezpieczniejsza, więc... Dobra, widzę, nie działa, to może musimy skopać ten andezyt jakby. No i co? No i co teraz, jak klikniemy?
Skrzynka, widzowie! Co to jest? Wskazówka, książka z piórem. Nie wiem, który najpierw. Dobra, pójdziemy tak jak... Dobra, to... Jeśli to widzisz, na pewno nie, to dam ci wskazówkę pillagerów. Szukaj za morzem. Pomocnik P. P to chyba pillager, widzowie, ale nie jestem pewien. Pillagerów szukaj za morzem. No to wiem ogólnie, ale na pewno nie. Czyli brat myślał, że któraś z jego pułapek mnie pokona. No, mylił się. Ale dobra. Szukaj za morzem. No, nie jest to jakaś mega dobra wskazówka, ale dobra, zawsze coś. Czyli wiemy, że w tamtą stronę na pewno jest królestwo jest pillagerów. A to? Więzień jest nie do znalezienia, ale za to znaleźliśmy więcej wieśniaków. Król pillagerów. Więzień jest nie do znalezienia, ale za to znaleźliśmy więcej wieśniaków. Znowu ten król. On mi się wydaje, widzowie, głównym tam bohaterem tych wojen, tak mi się wydaje. Więzień jest do nieznalezienia, czyli Laknata jeszcze nie znaleźli, czyli wychodzi na plus. Za to znaleźliśmy więcej wieśniaków, no to niestety nie na plus wychodzi, ale... Dobra, widzę. Prześpię się z tym i jutro w odcinku może coś zrobię.